Chyba. Zaś spaliłem. Cześć, witajcie z tej strony Barteusz123 i dzisiaj dosyć dziwny wstęp, bo od razu od strzelaniny. Ale cóż. Musi być w końcu ten pierwszy raz.
Positions, everyone!
No to tak. Odblokowałem nowy posterunek, który nazywa się Bośnia lub coś takiego. I ogłaszam od soboty maraton z snajpera. No. I porażka. Dobra, gramy dalej.
Over there!
Ogień!
Enemy sniper!
Stał ile?
Look over there!
Ten dostaje w krocze. Ten w łeb zaraz dostanie.
We got trouble!
Jak się dźwignie. No zaś w krocze, no. Kurde. Od razu wam mówię, nie jestem taki chamski. Strzelam wszystkim po kroczach. Po prostu mi tak jakoś wychodzi w tej grze. Od razu wam pokazuję zmiany. Kurde, denerwują mnie to. Dobra. Tak, to jest Bośnia, Meksyk nadal jest. Tylko muszę fabułę po prostu przejść i tyle. W każdym. Co jeszcze? W sklepie z bronią. Zobaczycie, co zrobiłem, co zrobiłem. Zaraz będzie się godzinę wczytywać. Boże kochany. O. Pistolet sobie nowy kupiłem. To jest ten stary. To jest ten nowy. Tak. Zbieram sobie na nowy karabin automatyczny M4S XD. Na ten lub na ten. Nie wiem, którego sobie kupić, ale kupię sobie ten lepszy, czyli ten.
Co? Zlikwiduj wroga z RPG. Uuu, o Boże! Bo mieliśmy chyba tutaj typu właśnie z bazukami, a nie z RPG-ami. Albo dla tej gry po prostu RPG i bazuka to jest to samo. No, widzę tylko. Ale się to. Ale widzicie, co tu mamy? O. Dobra. Kurde, no kurde, ej no, no kolego, no co ty robisz? Kurde, no. Jaki przydup. Nie odpuszczę mu. Nie odpuszczę mu. Nigdy, nigdy mu nie odpuszczę. Fajny mam celownik. Prawdaż czy nieprawdaż? Ha! Prosto w serce. O kurde. O kurde. Kurwa. No i pięknie. No i zabity. Dwoma strzałami zabiłem dwóch typów. No trzema strzałami zabiłem trzech typów. Eśkerere. Mordo, widziałeś to? Widziałeś to, mordo?
Zobaczymy, co tam fucha nam oferuje. Zabij 7 wrogów. I tam łatwe. <clears throat> Może uzbieram sobie na tamten karabin szturmowy. Ładuj się. Boże kochany, ale nudy. Dobra, jak się załaduje, to włączę znów ten odcinek. Dobra. Po 30 minut czekania, po 30 minutach czekania doszedłem do tego, że muszę to po prostu zresetować. Więc jeszcze raz mi się włącza gra. Ej, szkierere, mordy, kurde. Bomba. Pieniądze. Szybki i martwy. Zabić 300 wrogów strzałem w głowę. Muszę zabić 600 wrogów strzałem w korpus. Ale o co chodzi w korpus? Bo nie znam tej części ciała. Nie wiem, chodzi im w krocze? I tam jak w krocze to łatwo. Szybka robota za dobrą kasę. Kontynuuj. <clears throat> Yeah, snajpą. A co oni mnie od razu widzą? Chciałem ich z przyczajki rąbnąć. No ale jak nie chcą, to niech giną. Po tym odcinku sobie zgoogluję, o co chodzi z tym korpusem. Jaki snajper? A, chodzi mi zaś wam o mnie. To spoko. No, snajper.
No ty chamie, co mi klękosz?
Over there! Enemy contact!
No szybciej mi się przeładowuj! O kurde, no! Ja cię, no... Kurde, ale ta gra przymulona jakaś, kurde, no. A jak chcecie Pixel Guna, to pod tym odcinkiem mają być... No kurde, przypadkowo zaś to kliknąłem. 4 łapki do góry.
He's over here!
No w serce dostał i jeszcze nie leży. Kurde.
Hostile! Engage! Enemy contact!
A mama wam zawsze powtarzała. Nie bijcie, nie idźcie do wojska, bo zginiecie. A wy na siłę poszliście.
Sniper!
Nie wiem, bo to są chyba są terroryści. A nie, to chyba mama wam im mówiła, żeby nie byli terrorystami, bo zginą.
Over there!
Nie, no kurde, no Grażyna to przez ciebie. To wszystko wina Grażyny. Od nowa chcę, kurde, no. Dać się, ten odcinek jest odcinkiem lagowania i bagowania. O Boże, jak się przestraszyłem. Okej. Co mi się dzieje? Dobra, ten odcinek jest problematyczny. A czekajcie, jeszcze zobaczymy, czy to tylko tak w Bośni. Nie. To nie tylko tak w Bośni. Dobra, więc w tym odcinku na tyle. Łapkujcie, subskrybujcie. Przypominam wam o 4 łapkach pod tym odcinkiem, żeby był Pixel Gun. Do następnego. Elo.